Siema, siema, witam was w nowym odcinku. Dawno nie było Yamahy. To właśnie dzisiaj ją macie, widzicie. Yamahę będziemy odpalać po zimowym postoju. W sumie to będziemy próbować ją odpalać, bo czy odpali, to tego sam nie wiem. I ogólnie to co? Yamaha stoi bodajże od listopada. Musiałbym zobaczyć na filmie, kiedy ostatnio było jeżdżone. Ale cały grudzień stała, cały styczeń stała. Teraz mamy połowa lutego. Ogólnie to co? Tak jak widzicie, czysta ona nie jest. Ten osobnik tutaj musiał wkroczyć na ten sprzęt. Dlatego tak to wygląda. Ogólnie to miałem gdzieś klucze. Jest tak, wyciągnięty akumulator. Wyciągnąłem go na koniec sezonu. Akumulatorek mam tutaj, naładowałem go i położyłem sobie go do pokoju. I ogólnie tak, myślę, że się nie rozładował, bo to było ciepło, także warunki miał dobre. Warunki miał dobre. Co zamontujemy sobie tutaj ten akumulator, przykręcimy i pokręcimy go trochę. Coś tam benzynki na pewno jest, także zobaczymy, czy to w ogóle zapali. Jakieś worki tu są, nie wiadomo z czego. Więc co, ja będę sobie montował tutaj akumulator i będziemy próbować to odpalać. Dobra, więc próbujemy. Tu mam kluczyk.
Także jak widzicie, jest ok. Baterii mam prawie zero, także zaraz się kamera może wyłączyć, więc tutaj jeszcze coś powiem. Chwilę kręciła, tak jak widzieliście, ale ogólnie to co, zapaliła. I teraz co? Poczekam, jak się zagrzeje, trochę pojeżdżę na spokojnie. I będziemy przygotowywać ją do serwisu. Także będą ciekawe filmy na pewno. I co, w tym filmie to myślę, że to jest tyle. Jak się Wam podobało, napiszcie komentarz. Zostawcie suba, łapkę w górę, udostępnijcie filmik. I widzimy się w nowych filmach z remontu Yamahy, z serwisu właśnie tej Erki.